No, jesteśmy chyba tak czwarty raz, ale nam nie za bardzo jeszcze wychodzi.
W Myślęcinku drugi i na pewno nie ostatni. Ja jestem początkującym narciarzem, drugi rok. No i właśnie to, że stok jest łagodny, fajnie uprawiony, pogoda świetna, orczyki ładnie, sprawnie działają, wszystko tak jak trzeba.
A pogoda jest piękna. No jak się rusza, to jest super.
Troszkę wieje, ale jest fajnie, ponieważ tak, godzina zjazdów, herbatka i godzina zjazdów do domku.
Jak na Bydgoszcz, środek kraju, no to super, że takie coś jest.
Zapraszamy wszystkich do Myślęcinka.